Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Motodoradcy. Dzisiaj taki temat na nie. Bardzo jestem asertywny, więc temat na nie. Czego nie należy robić podczas sprzedaży samochodu? No to zacznijmy może od początku. E, czego ja bym sobie nie życzył, przykładowo jako kupujący. Jeżeli widzę dane ogłoszenie, zdjęcia gdzieś zrobione patelnią pod szopą, e, bądź pod jakimś szrotem, to mnie nie przekonuje. Włóżmy trochę inwencji, chociażby, nie wiem, na takim tle jak to auto. Już wygląda to fajnie. E, nie musimy mieć super sprzętu, wystarczy zwykłym kompaktem, trochę inwencji do tego dołożyć, będzie fajnie. Druga rzecz, opis. Jak widzę opis w stylu stan jak na foto, polecam, igła, e, ekstra, super, bajka, e, no bardziej mnie to zniechęca. Napiszmy trochę parę zdań na temat tego, co było w nim robione, co jest w wyposażeniu. No trochę zaciekawmy tego przyszłego odbiorcę tego samochodu, bo no to jest szansa, żeby sprzedać, tak? A nie ograniczać się do suchego, suchego opisu. Do takiego suchego opisu to może się właśnie ograniczyć teraz e, właściciel jednego właśnie unikatowego Ferrari, który kupił właśnie w Wielkiej Brytanii. Bo to był rodzynek i każdy dobrze o nim wiedział, że jest to rodzynek i poszedł za grube miliony. Czego bym jeszcze nie robił? E, Jeżeli już spojrzymy na taką kwestię bardziej techniczną, nie kłamałbym. <laughs> Okej, fajnie powiedzieć, że a, większość osób i tak kłamie, ale zacznijmy od tego. E, nie skorygowałbym licznika, no ale o tym już wiecie, już nieraz to powtarzałem. E, po drugie, część osób, nawet jeżeli kupi takie auto z korektą licznika i po pewnym czasie okaże się, że dowiedziały się o tym, pewnie machnie na to, na to ręką. Ale przykładowo, jeżeli ja kupię taki samochód, no proszę mi wierzyć, pismami i sądem, no puszczę z torbami, nie ukrywajmy. I takich osób jak ja jest coraz więcej po prostu, które walczą jakby o swoje i <laughs> z tym nie mają jakiegoś po prostu problemu, tak? Jest to na zasadach, jeżeli kupujemy od osoby prywatnej, jest to na zasadach kodeksu cywilnego wada utajona, zatajona, z premedytacją, tutaj nawet kodeks karny trochę pod to podchodzi i temat jest w stu procentach do wygrania. Tak samo jeżeli próbujemy w różny sposób zafałszować, nie wiem, auto bierze olej, wlewa się, a to jakiegoś doktora. No niektórzy tak półlegalnie próbują wlać, nie wiem, jest teraz taki właśnie kastrol do aut biorących olej, który troszeczkę powiedzmy niweluje e, kolor wydobywający się z, z rury wydechowej. No to jest taki trochę półśrodek, ale no nie wiem, no uszczelniacze do chłodnicy, tak? Są różnego rodzaju właśnie triki, które mają pomóc w wydolności tego samochodu. Nie do końca są zgodne z prawdą, a w łatwy sposób później to wyjdzie, no bo no, no sorry, to auto rozkraczy się za tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy kilometrów, no i sprzeda-, no, kupujący ma nasz adres, tak? No trafi do nas bardzo łatwo, tym bardziej, że obowiązuje rękojmia. E, czego ja sobie na przykład nie życzę, jeżeli widzę już dane konkretne auto.
Jeżeli jadę oglądać ten samochód i ten samochód jest brudny, już kilkukrotnie zdarzało mi się, że oglądałem auto mocno brudne. Okej, ja nie jestem może pedantem, ale życzyłbym sobie, żeby to auto było w miarę przygotowane do sprzedaży. Kolejny temat. Tutaj e, ciekawostka a propos pewnego komisu w Łodzi, e, gdzie oglądałem jakiś czas temu Kia Picanto w żółtym kolorze. No błagam, jeżeli ktoś wystawia trzyletnie auto, a w środku stoi słoik z wodą i skiepami, no przepraszam serdecznie, ale odruch wymiotny miałem po prostu na starcie. E, kolejna sprawa. Nie wiem, skąd wzięła się ta moda na mycie silników. Akurat tutaj to jest auto nowiutkie, więc no, trudno tutaj cokolwiek myć, bo to e, pachnie jeszcze świeżością. Ale powiedzcie mi, co byście woleli? Silnik umyty czy silnik brudny? No, większość osób bez większego zastanowienia powie, no umyty, ładnie, czysty. Okej, ale dla mnie to pachnie kłamstwem. Z jakiego powodu? Po co się myje? Myje się właśnie po to, żeby zataić wszelkiego rodzaju wycieki. Ja wolę, żeby przyszły kupujący widział te wycieki, bo będę miał przynajmniej czyste sumienie i będę wiedział, że do mnie nie wróci, aniżeli po prostu wymyję ten silnik, nie daj Boże jeszcze gdzieś komputer zaleję, bo to też czasami się zdarzają takie przypadki i będzie więcej z tego szkody niż pożytku. E, dlatego dzisiaj w krótkiej, treściwej formie, ale chcę Was tak trochę nakierować po prostu. Jeżeli kupujecie auto, na co zwracać uwagę, a przede wszystkim jeżeli sprzedajecie, tak, żeby e, no nie powielać takich błędów schematycznych, które w żaden sposób nie będą nam służyły. Nie kłamać też, tak? Ktoś też powiedział, że nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. Nie mówmy też za dużo, mówmy tyle, ile trzeba, nie mówmy za dużo, bo nieraz jak ja już słyszę takie bajki, kocopoły, no przyznam szczerze, już mi się słuchać tego nie chce i najchętniej bym odjechał i przestał słuchać takiej osoby. No nic, to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do oglądania następnych odcinków. Hej!